Wiecie, co czułem, kiedy Wojtyła został papieżem? Czułem się tak, jakby Polska zdobyła Mistrzostwo Świata. Jakby w meczu finałowym nasi wygrali z Brazylią. 7-0. Wybór Wojtyły był jak wielki, zwycięski mundial, a potem, jak w 79 roku przyjechał do Polski, to był mundial mundiali, puchar pucharów i liga lig. Papież grał na środku ataku, na skrzydłach, w pomocy, grał na każdej pozycji, był libero nie do przejścia i był bramkarzem, który w ogóle nie puszczał bramek, nie schodził z boiska, nie potrzebował nawet napić się wody mineralnej. Przeciwnicy się zmieniali na boisko, wchodziła reprezentacja za reprezentacją i Wojtyła w pojedynkę gromił najsilniejsze jedenastki świata. Słynne catenaccio przy dryblingu polskiego biskupa Rzymu szło w całkowitą rozsypkę. Argentyńczycy chcieli się poddać na długo przed upływem 90. minuty. Brazylijczycy tylko w pierwszej połowie byli w stanie dotrzymać mu kroku. Hiszpanie, choć pierwszorzędni katolicy, doznali sromotnej porażki, w sporcie nie ma litości. A najprzyjemniej było, jak Jan Pan Paweł II spuszczał lanie libertyńskim Holendrom, którym wszystko wolno. Anglikańscy Anglicy do zera! I reprezentacja Niemiec, w której na 11 graczy co najmniej 9 to zajadli w zdobywaniu doskonałości synowie luterskich pastorów. Dwucyfrówka. Tak jest. Niemcy za reformację do przerwy 7-0. Po przerwie drugie 7. Za schizmę. I tak niski wynik. I tak papież bawił się z nimi jak chciał. Dał im nawet jedną honorową bramkę strzelić. Umyślnie dał się ograć. Pozwolił jednemu protestantowi wyjść na pozycję. Był spalony, ale papież nie protestował. A potem w bramce specjalnie rzucił się w drugą stronę, żeby widać było, że przepojony jest duchem ekumenizmu i wolą pojednania. Ale wynik 14-1 mówi sam za siebie. A potem słynny, chyba najsłynniejszy, arcyważny mecz o wszystko z Rosjanami. Papież grający zawsze w białych strojach na to spotkanie narzucił na ramiona mocettę, czerwoną pelerynkę. Wagę wydarzenia chciał podkreślić, swoją watykańską czerwień i ich bolszewickiej czerwieni przeciwstawić? Pewnie wszystko po trochu. I zaczęło się. Zaczęło się. Chryste Panie! Na początek bombardowanie z dystansu. Jaka bomba za bombą. Z 30, z 40 metrów, z połowy boiska. Z każdej praktycznie pozycji. I wszystko wchodziło. Piłki uderzane fałszem z potworną siłą i nieubłaganą precyzją. Każdy stały fragment gry bezlitośnie wykorzystany. Bezpośrednio z rzutów rożnych dwie bramki. Wszystkie rzuty wolne sprzed linii pola karnego zamienione w gole.
Cudowna technika! Najpiękniejszą bramkę meczu papież strzelił przewrotką. Najpierw w obronie rozegrał trzy jakby niedbałe pozycyjne podania, co na oko wyglądało nawet na szukanie chwili wytchnienia, bo tamci jednak nacierali ostro. Mimo to nie było żadnego wybijania na oślep, żadnej obrony Częstochowy, ale konstrukcje zaczynane natychmiast na własnym polu karnym, tak jak w przypadku tej akcji, która po odebraniu piłki przeciwnikowi od razu, choć z pozornym kunktatorstwem, ruszyła sprzed naszej świątyni. I zaraz po uśpieniu sowieckich szeregów poszło krzyżowe podanie i Wojtyła w pełnym biegu podał do samego siebie i sam sobie błyskawicznie oddał sklepki. Pozycja była w zasadzie strzelecka, ale papież jakby chciał sobie zadanie utrudnić. Zaczął się nagle kiwać, a raczej niczym wytrawny slalomista. Minął trzech całkowicie bezradnych ruskich, okiwał ich, ale o mało co nie wyleciał poza linię autową. Był wprawdzie na wysokości pola karnego, ale całkiem z boku i tyłem do ich bramki. I w tej karkołomnej pozycji podniósł piłkę, jakby przyklejoną do nogi i miękkim lobem posłał ją pozornie nieprecyzyjnie, bo mniej więcej na 25 metr. I tam zdawało się, będzie miał wielkie kłopoty z przyjęciem, bo też jakoś tak no niefrasobliwie stał tyłem. Piłka szła górą, więc było w zasadzie absolutnie pewne, że nawet jak ją przyjmie, to wycofa do tyłu. Ale to było typowe myślenie w ziemskich kategoriach, bo on jakby pokonując prawa fizyki w okamgnieniu, tak jak stał tyłem, wzleciał w powietrze, zrobił salto i w górze ledwo dało się zauważyć, jak spod sutanny, która nawet nie zdążyła opaść, wyślizgują się jak dwie bordowe błyskawice, dwa specjalnie szyte przez papieskiego szewca Gianfranco Pitarella buty. I jak te buty czynią w powietrzu klasyczny nożycowy ruch i jak piłka prawym z nich trafiona wlatuje w lewy górny róg. Ta bramka załamała ruskich psychicznie. A jeszcze coś próbowali, jeszcze podrywali się do boju, ale od tego momentu gołym okiem widać było, że cała ich potęga jest fundamentalnie zachwiana i lada moment runie. Co to było za piękno? Oni schodzili zziajani, zmordowani, ledwo żywi, w przepoconych koszulkach tak ledwo leźli. A na środku boiska stał świeżutki, jakby gotów do dalszej gry, Ojciec Święty w nieskazitelnej szacie. Co to było za poruszające piękno? Ludzie na trybunach wiwatowali, płakali ze szczęścia, rzucali się sobie w objęcia. Polska, Polska, Polska zwyciężyła! A swoją drogą papież faktycznie miał siły do dalszej gry, miał siły, bo wieczorem, kiedy wiwatowało całe miasto, kiedy świeciły wszystkie światła, kiedy dzwoniły wszystkie dzwony, pojawił się jeszcze w oknie Pałacu Arcybiskupów przy Franciszkańskiej 3 w Krakowie. Stanął śmiało na parapecie, jedną ręką chwycił się ozdobnej kraty, a drugą nas pozdrawiał i błogosławił. I długo to trwało, długo to trwało.
Papież w świetnej formie dowcipami sypał jak z rękawa. Niekiedy odnosiło się wrażenie, że stepuje na parapecie albo tańczy nieujarzmioną sambę wolności. Myśmy mu śpiewali góralskie piosenki. Święto Wielkiego Wieczoru trwało do późnej nocy i potem już nigdy tak nie było, potem już nigdy tak nie było. Papież owszem, podczas kolejnych pielgrzymek do ojczyzny zawsze pokazywał się w oknie Pałacu Arcybiskupów przy Franciszkańskiej 3 w Krakowie, ale z czasem okno to zaczęło się rozrastać, a papież maleć. Za każdym razem na jego pojawienie się czekały coraz liczniejsze tłumy. Stacje telewizyjne, agencje prasowe, redakcje gazet z całego świata instalowały tam swoje stanowiska. Tabuny dziennikarzy czatowały od rana. Pielgrzymi rozbijali obozowiska, pracowały kamery, dyktafony, magnetofony. Z czasem doszły bez przerwy dzwoniące telefony komórkowe, oprawa okna nabierała majestatu, pojawiły się tam papieskie chorągwie i rozmaite watykańskie insygnia. Wewnątrz zbudowano specjalny podest. Już nie było mowy o żadnych występach na parapecie. Papież zresztą słabł. Po zamachu nigdy już nie wrócił do dawnego zdrowia. Pochylał się, kurczył, malał. Coraz bardziej znikał w oknie, które już nie było jednym z okien przy ulicy Franciszkańskiej w Krakowie, ale które teraz stało się najsławniejszym oknem świata. Oczywiście dalej był wielkim zawodnikiem, dalej grał i wygrywał mecze, ale te wygrane nie miały już dawnej cudowności. Było tak, jakby po wielkim zwycięstwie, po zdobyciu Mistrzostwa Świata przyszła zwyczajna kolejna ligowa młócka. Nieraz nie widziało się w jego grze radości, a trud, a nawet irytację. Zdarzały mu się ciężko wywalczone zwycięskie remisy. Tak, potem już nigdy tak nie było, potem już nigdy tak nie było. Potem już nigdy nie było takiego mundialu i potem już nigdy nie było takiego dopingu. Przestaliśmy go zauważać, przestaliśmy o nim myśleć. Stał się dla nas naturalny i przezroczysty jak powietrze, był jakby od zawsze i wszystkim się zdawało, że będzie na zawsze. Stało się oczywistością, że jest, że żyje równo z nami. Żyje, gra i zdobywa bramki. A my przestaliśmy chodzić na jego mecze, przestaliśmy mu kibicować. Byle jaki doping przez szkło telewizora mało znaczy. Pewnie, że gdyby przyjechał, to po dawnemu byśmy mu zaśpiewali: Góralu, czy ci nie żal? Albo poskandowali: Zostań z nami! Zostań z nami! Ale on już nie przyjedzie. Nigdy. Komu teraz będziemy kibicować? Komu teraz kibicujemy? Sami sobie. Komu teraz będziemy kibicować? Komu?